Wszystkim, tutaj znowu Wechter, a to kolejny odcinek Margonem Expert. Dzisiaj wam zaprezentuję E dwa na zagajniku. Są one trzy. Jedna jest właśnie tutaj, gdzie ja w tej chwili stoję. Druga jest tutaj, gdzie właśnie pokazuję kursorem myszy. A trzecia jest na następnej mapie w ukrytym kanionie. A więc na początku chciałbym wam pokazać, yy, co z nich leci. A więc mamy najpierw tutaj właśnie tego maga, który był właśnie w górnym prawym rogu, gdzie pokazywałem na mapie, się respi. No i z niego lecą tam dwa zwykłe, cztery unikaty. Ogólnie itemy lecą z niego do maga tylko chyba i do tropiciela, jak się nie mylę. Muszę przesunąć, żeby sprawdzić, tak, maga i do tropiciela. Wszystko do maga, oprócz yy, legendy do maga i do tropiciela. No i legenda, żebyście wiedzieli, jaki może ma bonus, to krytyczna osłona. Musicie mi uwierzyć na słowo, bo nie widzicie. Może to tak zrobił, żebyście to widzieli. Krytyczną osłonę właśnie. I lecą też cztery unikaty. Yy, cztery unikaty, cztery heroiki, czapka, buty. Tam nie będę mówił po nazwie, żeby się języka nie poplątać. No i ogólnie w sumie te hera chyba są najdroższe. Tak mi się wydaje, że one są najdroższe z tych trzech po prostu. Z tej E dwa są najdroższe te heroiki. No następny jest, no to nie jest tak po kolei jak na mapie. Następny jest wojownik. Z wojownika leci więcej tych zwykłych i tych unikatów, bo z niego unikaty i, i wszystkie itemy lecą na woja, tanca i na paladyna, czyli na trzy profesje, nie tak jak tam na tym magu, tylko na maga i tam lega tylko na tropiciela. Tutaj na trzy aż musi, więc więcej jest tych heroików z niego i unikatów, i więcej ogólnie lotów. Te unikaty jakieś super nie są, tylko te jednoręczne, ewentualnie tam do tanca i do paladyna, nie wiem jak tam do wojownika z tą dwuręką. I ta pomka do tanca na trutę. Ja tam truty ogólnie nigdy nie lubiłem. Jedyną truciznę, jaką miałem na tancerzu, to z Marida, ten mieczek, pomkę. A tak to nigdy nie używałem tego. No i tutaj te heroiki są dosyć tanie, w szczególności te tutaj, ten, ten i ten. Ta czapka na tanca i na łowcę jeszcze coś nieraz jest warta, to co zależy na akcji. Mówię tutaj jak jest na klasiku, nie wiem jak na innych światach oczywiście. Ale najwięcej z tej E dwa chyba z heroików jest warty ten pierścień, ten naszyjnik właśnie. Na tanca i na Naszyjnik jest tylko na tanca, pierścień na tanca, paladyna i wojownika. Są całkiem dobrymi itemami. No i leci też legenda. Legenda bransolety krwawego oka, które kiedy, rok, ponad rok temu miałem okazję właśnie lotnąć. Do tej pory nic nie spadło, żadna legenda niestety. No i ona ma dotyk anioła, więc całkiem przyjemny bonus. Wydaje mi się, że lepszy niż ten, co tam leci z tego maga. To jest niższa krytyczna osłona. Okej, no i następną E dwa jest pogromczyni Manticore. Jest to łowca, sto dwudziesty ósmy level, tak jak tam też miałem sto dwudziesty ósmy level. Wszystkie mają taki sam, czyli max level jaki możemy bić to sto cztery jeden. No i z tej E dwa też lecą cztery zwykłe, cztery unikaty. I są to ogólnie itemy na łowcę i na tropiciela. Wszystkie co tutaj są. I tam niektóre są tylko na łowcę, oczywiście niektóre tylko na tropiciela, no norma. Albo po prostu na te dwie profesje wypadają itemy z tej oto E dwa. No i ta E dwa ma też legendę, wszystkie mają oczywiście legendę rękawicy, jak mogliście się zorientować. I ta ma, ta, ta legenda ma bonus odrzut. Raczej każdy chyba wie, co to jest odrzut. Przynajmniej taką mam nadzieję. Po prostu dla tych, co nie wiedzą, wytłumaczę, że odrzut polega na tym, że ma tam osiem procent na to, że na twój ruch, jak jest, czy po twoim ruchu przeciwnika chyba od ciebie po prostu o krok odepchnie. O, to jest odrzut po prostu. Ok, więc takie są loty. Wiecie już, co z nich leci. Tak mogę jeszcze szybko przelecieć po tych lotach. Wiecie już, co leci z nich. Yy, jakiś gościu P V P. Nie, dzięki. To zaraz sprawdzimy, ale pewnie no, no. Wszystko jasne oczywiście, nie? Napiszemy mu, że nie. Wow, pany. To byłem pierwszy. Dziękuję. No, no i widzicie, lotnął nam całkiem niezły item. Ma teleport. No i to jest właśnie ten wojownik, o którym wam wcześniej mówiłem. Tam jest ten mag, jak pokazywałem już wcześniej. No i może się chociaż przejdę zobaczyć. Już wam pokazać jeszcze to miejsce, gdzie się respi łowca. Pewnie go nie ma o tej porze, bo teraz jest pora mapy pomarańczowej, czy tam żółtej, czy jakby tam. Po prostu za zgodą P V P, nie ma czerwonych mapek. I raczej nie będzie tej E dwa. Tak mi się wydaje przynajmniej. Miałem włączyć muzykę z Margonem, ale oczywiście zapomniałem. Więc będzie bez muzyki.
Zaraz wam też pokażę, yy, yy, dokleję miks takich walk właśnie z tymi E dwa, jakieś tam ciekawe loty, ciekawe czy nie ciekawe, no sami zobaczycie. Po prostu powiem wam tyle, że pustaków na tym nagraniu nie ma. Zrobiłem to specjalnie. O, tutaj koło tego namiotu właśnie się respi T dwa. Będziemy zobaczyć, czy jest, ale wątpię. sto czterdzieści, może pójdzie z nami P V P. Zobaczymy. No, to wam ten miks tam puszczę, nie? Żebyście sobie zobaczyli, co mi się tam udało wylotać w ten czas, jak to, jak nagrywałem te walki. O, jednak był. No to popatrzcie, nie? Spóźniliśmy się. Spytamy się kolegi, czy chce z nami P V P. Bo z nimi mamy szansę. Nie to co z tamtym kolegą wyżej. Okej. Okay. Kolega nie chce P V P. No jakieś super E Q może nie ma. Heroiczny, unikatowy, coś tam. Nie wiem, z czego ten hełmik leci. Dobra, mniejsza z tym, więc teraz ja się z wami żegnam, a wam zostawiam ten oto właśnie krótki filmik, jak biję tych kilka razy T dwa, tam nie wiem, chyba z dwadzieścia razy czy ileś tak, ale mówię, z każdej jest tam jakiś lot, tam nie ma żadnego pustaka, tyle. Do zobaczenia, na razie, cześć.